Wszystko zepsułeś!
Szybko, szybko! Czyli masz coś przeciwko kłamcom, tak? A wiesz, że ja też?
Moje rakiety!
Bohaterowie nie strzelają do ludzi!
I bohaterowie nie są bohaterami bez pomocników!
O, te smocze rolki wypalają mnie od środka, zaraz wracam.
Dobra, dziadku, ale pośpiesz się. Chyba mam pomysł, co zrobić z tamtym smokiem.
Cześć, Gwen, pa Gwen!
Będziemy improwizować.
A, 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 a. Lepiej mnie nie jedz, smoku! Jeszcze się poparzysz od środka!
Przestań się wygłupiać, ty głupcze! Po prostu ryknij! Aaa, nie na mnie! Uuu. Jacy z was niewdzięcznicy! Cały czas was ratowałem!
W sytuacjach, które sam kreowałeś! Takie tworzenie problemów to istne dno dna!
Ben, spójrz! Dlaczego smok przestał atakować? Rozkojarzył się. Najważniejsze może być tu ciepło.
A, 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 a!
Jak mogłeś? Nie wierzę, że znowu wszystko zepsułeś. Jak zwykle!
Ta sprawa ze smokiem to wielkie oszustwo!
Musimy się zgodzić, że się nie zgadzamy. Na pożegnanie mam dla ciebie jedno słowo. Autopilot!
Autopilot? Czego? Po co zadaję głupie pytania?
<laughs> Baw się dobrze! <laughs>
O rany!
Ben, smoka przyciąga wysoka temperatura!
Temperatura? Czyli ja! A! A! Teraz jasne, czemu się mnie uczepił! Jak masz jeszcze jakąś przydatną radę, to już dawaj! Wiesz, jak Tim go kontrolował?
Przyczepił mu jakieś ustrojstwo. Zrób coś z tym, to się uspokoi.
Taki pomysł to ja rozumiem! Czyli problem mamy z głowy. Jednak nie! Chyba to go jeszcze rozjuszyło! Pisali w necie, co jeszcze można z nim zrobić?
Um, muzyka łagodzi wściekłe bestie? Powinien zapaść w sen.
Serio, Gwen? Jest rano! Myśl, myśl, myśl. Jak mogę go uśpić, skoro słońce świeci i wszędzie jest tak jasno?
A nie możesz go zabrać w jakieś zacienione miejsce?
No tak! Pieczara! Dzięki, Gwen, to ja zwabię go do pieczary, a ty masz się zająć muzyką!
Muzyką? No ale jak ja... A, no tak, technologia.
Lubisz ciepło? No to chodź i bierz! A! Tak, dokładnie! Chodź i złap mnie! Tutaj, mały! Mała? Coś tam? No nieźle! Tylko, jeszcze tylko chwilunia, proszę. Dobra, gotowy! Zaraz tu będzie ciepło i przytulnie. W sam raz dla smoka! Rozgość się! Może byś na chwilę przestał niszczyć wszystko wokół i uciął sobie drzemkę! O, jak słodko! Chyba nawet nie potrzeba ci muzyki do... O, skoro nalegasz, śpiewać to ja za bardzo nie umiem. No to ładnie! Eee!
No błagam, weź nie mów, że naprawdę zamierzałeś.
Zamierzałem uratować Japonię, bo tobie się nie śpieszy.
<laughs> Teraz działam.
Idziemy po pamiątki?
Nie, zostanę tutaj. Tylko kup mi coś fajnego, dobra?
Pewnie. O, cześć, dziadku!
O, ale pękam. Czy jesteście gotowi na...
Pa, dziadku!
O, proszę, <laughs> nie rób tego bez ostrzeżenia. Ben, ten smoczek cię wykończył?
Tak, i to jak? Cieszę się, że miałem rację co do Tima, ale...
E, ale boisz się, że w pewnym sensie jesteś trochę jak on, prawda?
Trochę.
Czasami unosisz się dumą, Ben, ale jest wielka różnica. Sam nie tworzysz problemów, które rozwiązujesz. To się tutaj tak naprawdę liczy.
Dzięki, dziadku. No i jeszcze jedno. Bez Gwen bym nigdy nie dał rady.
O, słodko. Dobrze, że w sieci jest tyle informacji o smokach.
Ten smok nie był aż tak zły jak ten wstrętny robot Tima. Mam nadzieję, że już nigdy nie będę miał z żadnym do czynienia.
Czyli będę musiała zwrócić do sklepu model robota, który dla ciebie kupiłam.
Chyba już mi przeszło, ale fajowo. Dziękuję, kuzynko.
A no tak, wy nic nie jedliście, zatem chodźmy coś przekąsić.